When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Kolejny dzisiaj ekscytujący film się zapowiada, ponieważ do poruszenia mamy znowu bardzo dużo tematów. Dajcie znać już na wstępie, chcę to powiedzieć, czy takie 20-minutowe filmiki Was satysfakcjonują, czy wolelibyście krótsze te filmy, dłuższe. No bo jeżeli miałyby być dłuższe, to mogę się porozwlekać trochę na różne tematy, jak mają być krótsze, no to będę się streszczał albo po prostu mniej ważne rzeczy według mnie przynajmniej wywalał z tych filmów. Także napiszcie w komentarzach śmiało, jak z tą długością tych filmów jest, bo ostatnio staram się właśnie, tak mi wychodzi przynajmniej około 20 minut te filmy robić. Po wyświetleniach widzę, że chyba Wam się to podoba. Średnia oglądania tych filmów dochodzi gdzieś tam do 10 minut, czyli powiedzmy większość z Was ogląda połowę z tych filmów, no albo sobie gdzieś część przewija. Także chcę wyjść do Was z tym pytaniem, no bo to Wy w końcu oglądacie te filmy, a nie ja przecież, prawda? Dobra, także o czym dzisiaj będziemy rozmawiać? Ogromna chciwość na rynku, to pokażę Wam na przykładzie Greed and Fear Indexu. Oprócz tego Fed dodrukowuje kolejne 12 miliardów dolarów na rynek. Maszynka tam bry bry cały czas robi, jak to się <laughs> ludzie śmieją. Grayscale, czyli ten potężny fundusz, który już ma prawie miliard dolarów w kryptowalutach. Z tego co wyczytałem, przestaje na razie kupować kryptowaluty. W DeFi zablokowano już jest prawie 4 miliardy dolarów. Oprócz tego wyszedł kolejny klon Ampla z jeszcze lepszymi zastosowaniami. Dodatkowo porozmawiamy sobie o tym całym wczoraj presale'u kryptowaluty LID. Wytłumaczę dla wszystkich, o co tam dokładnie chodziło, jakie problemy napotkali deweloperzy, jak te tokeny odzyskać i żebyście się po prostu nie bali o to, bo wszystko będzie ok. No i na koniec to, na co chyba wszyscy czekacie, którzy wzięliście udział w konkursie na AMPL, na książki, na Ethereum. Rozlosujemy sobie wszystkie te nagrody, o których mówiłem w poprzednich filmach. Także zapraszam do oglądania. Dobra, na wstępie chcę powiedzieć, że jesteśmy zgubieni. Tak, jesteśmy zgubieni. AMPL dzisiaj spadł, zanotowaliśmy chyba $1,74, teraz jesteśmy na $1,84, jak ja patrzę sobie tutaj na CoinGecko oczywiście. Przecież takie sytuacje się nie mogą wydarzyć, przecież coś takiego się nie dzieje na tej kryptowalucie, ona cały czas rośnie, prawda? Tak. Wystrzał, bujanie w okolicach $1,80, 2 dolary. Wystrzał, bujanie się, wystrzał, bujanie się. Wystrzał, wystrzał i znowu spadek, wystrzał i znowu spadek. Jeżeli ktoś nie wierzy w tą kryptowalutę, jeżeli ktoś sądzi, że przy kapitalizacji 630 milionów dolarów w tym momencie grubasy stwierdzą, ok, mamy już wystarczająco dużo pieniędzy, keszujemy się, idziemy papa, no to chyba ktoś jest naprawdę niepoważny. Przejrzyjcie sobie wszystkie portfele poza tam top 30, bo tam top 30 to są inwestorzy, wcześniej giełdy, bla, bla, bla i tak dalej.
Przejrzyjcie sobie, co robi większość tych dużych portfeli. Po pierwsze, albo nie ruszają w ogóle tych tokenów, po drugie, albo je sprzedali i zaraz odkupują, po trzecie, sprzedali to po prostu wkład na przykład, ale dalej mają setki tysięcy tych tokenów na swoich portfelach. Zauważcie, że wolumen jest zdecydowanie za mały, żeby te wszystkie grubasy, które się już w to wepchały i które wejdą w tą kryptowalutę, mogły się skeszować. Jeżeli kilka grubasów chciałoby się skeszować naraz przy takim wolumenie, przy tak naprawdę giełdzie KuCoin i Uniswapie, to byśmy zobaczyli spadek w ciągu godziny do 1 centa na tej kryptowalucie. Według mnie, ja jeszcze nie wychodzę z tej kryptowaluty, nie wycofuję się tu w żaden sposób. Ostatnio trochę porzuciłem ten trading na tej kryptowalucie, bo z tym tradingiem u mnie to jestem praktycznie na zero, bo raz sobie straciłem, raz sobie zyskałem, więc jestem na zero. Cieszę się z rebase'u i zostawiam to tak jak jest. Chyba że będę widział faktycznie, tak jak mieliśmy wcześniej, wyższą, taki potężny na 4 dolary, no to wtedy się na pewno skeszuję, bo potem będzie mocne tąpnięcie. Ale na razie zostawiam, nie ruszam tego. Dajcie znać oczywiście, co wy o tym sądzicie. Wiem, że naprawdę ta kryptowaluta jest jak PCPO, podzieliła cały kraj, po prostu podzieliła wszystkich na YouTubie, na Discordach, na Telegramach. Jest dużo hejtu, ale szanujmy się, szanujmy się rozmawiając o tym i o innych projektach, bo naprawdę no nie wygląda to czasem fajnie. A jeszcze na sekundkę o tej kryptowalucie. W końcu na KuCoinie KuCoin dodaje parę AMPL do ETH, bo na KuCoinie mieliście do Bitcoina i do USDT. Teraz w końcu, tak jak na Uniswapie, będziecie to mogli wymieniać sobie do Ethereum. No to ma zostać dodane jutro, z tego co tutaj patrzę. Także od jutra ta para walutowa będzie mogła być wymieniana do właśnie AMPL z Ethereum. Dobra, zostawmy ten temat, przechodzimy sobie do CoinPapriki. Bitcoin wczoraj wybił 11 tysięcy dolarów, była cofka, dzisiaj cofnęliśmy się nawet do 10 700, Ethereum w pewnym momencie kosztowało 300 chyba 8 dolarów. No teraz znowu jesteśmy już tutaj, średnia jest 11 tysięcy prawie, więc domyślam się, że na BitMEXie jest więcej, na jakichś tam Bybitach też jest więcej. Ogólnie Bitcoin znowu podrósł bardzo mocno w ciągu 24 godzin. Altcoiny, tak jak mówiłem wczoraj, dostały dość mocno po dupie, ale nie stoją tak źle. Jak sobie popatrzycie, to niektóre z nich nawet fajnie zyskały procentowo. Jeszcze wyszukam tutaj kryptowalutę ETC, o której Wam mówiłem. Tak, ona tutaj delikatnie stoi w miejscu, bo jak mówiłem w filmie, była 6 dolarów, coś tam, teraz jest 7 dolarów 6 centów. Nie rośnie ona jednak aż tak szybko jak tutaj Ethereum. Natomiast Litecoin, jeżeli chodzi o te kryptowaluty, które często idą ze sobą w parze, czyli Ethereum Classic i Ethereum, to Litecoin teraz też fajnie odbił i nawet urósł trochę więcej niż Bitcoin. Natomiast Litecoin do szczytów to jeszcze ma ho-ho i jeszcze, jeszcze więcej. No Bitcoin potrzebuje tylko 100% niecałe, żeby dojść do szczytu, a Litecoin jeszcze potrzebuje tak naprawdę 500, 600 ponad procent, żeby gdzieś tam do tych swoich szczytów się dobić. Także na spokojnie tutaj z tym, ale ważna informacja na indeksie chciwości i strachu. Zobaczcie, wczoraj mieliśmy 58 punktów, więc już byliśmy delikatnie chciwi, ale jeszcze nie tak do końca, jeszcze troszkę nie wierzyliśmy tym kryptowalutom. A dzisiaj, w tym momencie, ten wynik to 76 punkty, jak tutaj informuje nas ta strona, 76 punktów oznacza ekstremalną chciwość. Ludzie się znowu napalili na kryptowaluty, a kiedy widzicie coś takiego, to w tym momencie ja bym uważał z ładowaniem jakichś pieniędzy. To, co Wam już mówiłem. Nie ma co longować, nie ma co wbijać się na górkach. Oczywiście ktoś tu zaraz może powiedzieć, a skąd ty wiesz, że to jest górka? Nie wiem, że to jest górka, ale jak wejdziecie sobie na wykres, chociażby na taki wykres Ethereum czy tam Bitcoina, no tu może nie będzie tego tak cudownie widać, ale już Wam to pokazywałem, jak jest nagle przez 2-3 dni pionowa świeca bez żadnej korekty większej i wy chcecie na takiej pionowej świecy wchodzić, no to jesteście według mnie głupkami po prostu. Nie wchodzi się, nie goni się takiego króliczka, tylko czeka, aż ten króliczek zajedzie na chwilę do bazy, że tak powiem, odpocznie sobie tam chwilę, czyli cena spadnie i dopiero ten dalszy wzrost będzie kontynuowany, jeżeli oczywiście wierzycie w dalszy wzrost. Nie ma co tutaj gdzieś tego królika gonić. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że Ethereum tam dobiło chyba do 330 dolarów, mamy teraz 316, tak jak powiedziałem, było nawet 308, więc powiedzmy gdzieś ta korekta jakaś lekka była. No i wtedy przy tych 308 może, jeżeli ktoś z Was wierzy w dalsze wzrosty, powinien wchodzić. Ja bym poczekał do spadku powyżej 300 dolarów. Osobiście takie jest moje zdanie, że ten spadek jeszcze tutaj nam przyjdzie, ale kiedy? No nie wiadomo. No oczywiście mogę się mylić, możemy dalej polecieć do góry. Dobra, zostawmy tutaj na razie te wykresy, ceny, bo o tym się wszyscy rozpowiadają. Oczywiście już teraz każdy, znowu wrócili wszyscy analitycy techniczni, rysują swoje cudowne kreski, okręgi jakieś tam, nie wiadomo co, nietoperze, nie nietoperze, już wyliczają kolejne szczyty Bitcoina, Ethereum i innych kryptowalut, a jakoś przez ostatnie kilka miesięcy było cicho, kiedy ten Bitcoin jednak stabilnie sobie gdzieś tam stał na jakichś poziomach 7-9 tysięcy dolarów, a teraz jak nagle urósł, to ło, ja to już przewidziałem 10 lat temu, no. Ach, denerwują mnie tacy ludzie, naprawdę mnie denerwują, bo ja rozumiem, że ta analiza techniczna jakoś tam działa w pewnych momentach, bo algorytmy są na tym oparte, bo ludzie wierzą w to, że to działa, ale naprawdę, no, nie wszystko da się wyliczyć, że tak powiem, nie wszystko da się wyrysować, bo jeżeli ktoś naciśnie przycisk kup za grubą kasę, to cała wasza analiza techniczna pójdzie się walić. Takie moje słowa w tym temacie. Wracamy do kolejnego tematu. Fed dodrukuje 12 bilionów nowych dolarów do swojego bilansu w ciągu kilku następnych lat. No także potężne, potężne pieniądze, dalej drukarki działają po prostu na 100%. Chyba nowe dokupują cały czas, bo jak mają na tych swoich obecnych drukarkach dodrukować taką potężną ilość pieniędzy. No dla mnie to jest Całkowite rozwadnianie tego dolara. Oczywiście do złotówki on stoi bardzo słabo, a z racji tego, że wszystkie tak naprawdę poważne transakcje, jakie dochodzą na świecie, są wykonywane do dolara, czyli zakupy całej ropy naftowej prawie są do dolara robione. No, płacicie za wszystko, za wszystkie większe transakcje w dolarach. Jak, nie wiem, handlujecie gdzieś tam pomiędzy kontynentami, to też płacicie przeważnie w dolarach. Był sobie taki kraj jak Irak, który na przykład próbował tą hegemonię gdzieś tam zbić troszkę i próbował w innych walutach się rozliczyć, no to wprowadzili im demokrację. Także niestety, ale Stany Zjednoczone tak sobie z tym radzą, żeby ten dolar jednak jakąś wartość utrzymywał. Chociaż jak ktoś z Was oczywiście interesuje się dodrukiem pieniądza, to na pewno widzieliście taki wykres dolara, porównanie wartości jego tak naprawdę nabywczej z lat 20. XIX wieku, a teraz, po 100 latach. No to tak naprawdę dolar kiedyś, powiedzmy, żeby wart 100, 100 kilkadziesiąt złotych, a teraz jest wart 3,76. No także ten jakby znaczenie tego dolara w mocy nabywczej bardzo mocno spadło, ale nadal Stany Zjednoczone robią wszystko, żeby jednak tego dolara na całym świecie utrzymać, bo jakby nie ten dolar, to ta ich gospodarka by się załamała po prostu całkowicie i mogłoby dziać się źle na świecie. Grayscale. Mówiłem Wam już parę razy o tej nie o kryptowalucie, tylko o funduszu takim, który od paru lat, od 2 lat tak bardzo mocno inwestuje w kryptowaluty i skupuje wszystkie ilości Ethereum, bitcoinów. Ostatnio zaczęli skupować też Bitcoin Casha, z tego co pamiętam, i jakichś innych jeszcze kryptowalut. Mają już ponad miliard dolarów w kryptowalutach. Natomiast ostatnio gdzieś na Twitterze napisali tutaj, że delikatnie wstrzymują się z tymi zakupami. Prawdopodobnie według mnie jest to związane z wyskokiem jednak tutaj ceny i z tym, że po co mają kupować na górkach, jak mogą w tym momencie albo gdzieś tym handlować, albo poczekać na jakąś korektę i dopiero ten swój portfel inwestycyjny powiększać. No bo teraz po co mają po takich potężnych wzrostach skupować, jak nie są pewni, że te wzrosty przyjdą. Oczywiście obawiają się zapewne gdzieś tam drugiej fali spadków i tak dalej. Całkiem logiczne jak dla mnie myślenie. Oczywiście w takich potężnych hedge'ach, tutaj u takich potężnych inwestorów, no to oni naprawdę myślą z głową i tam jest tona łebskich chłopaków, łebskich kobiet, które myślą nad tym, czy opłaca się teraz nam kupować, czy nie opłaca. Dobra, następny temat, jaki chciałem poruszyć, to tylko tak Wam zaznaczyć to, że już prawie tutaj mieliśmy prawie szczyt, prawie 4 miliardy dolarów jest zablokowanych w DeFi'ach. Tutaj jest pokazane 3,62 miliarda, natomiast z jakichś tam kryptowalut, ktoś podsyłał mi tego linka na Discordzie, że już 4 miliardy, doliczając jeszcze jakieś tam projekty DeFi, więc naprawdę potężne pieniądze są w te DeFi pakowane. Te prawie 4 miliardy, zobaczmy, ile to jest tak naprawdę części Ethereum, jeżeli chodzi o market cap. No market cap Ethereum to w tym momencie 35 miliardów, więc powiedzmy, że niecałe 10%, jeżeli przyjmiemy, że wszystkie kryptowaluty tutaj są oparte na Ethereum, a jak widzicie, no to zdecydowana większość z nich jest oparta na Ethereum, no to już prawie 10% stanowi w tym całym DeFi Ethereum, więc no dość mocno podbija market cap, kapitalizację tego projektu.
Ethereum, więc no ciekawie, ciekawie na pewno się to rozwija. Oczywiście ja wiem, że już bardzo dużo osób żyga tym tematem i nie chce mu się słuchać o DeFi'ach, ale sorry, w 2016-2017 byście słuchali tylko o ICO, wcześniej byście słuchali tylko o smart kontraktach. Także jeżeli chcecie być na topie, jeżeli chcecie wiedzieć, co się w danym momencie dzieje i na czym idzie najwięcej zarobić, bo ja podchodzę do tego, tak jak już Wam mówiłem od jakiegoś czasu, czysto inwestycyjne, czysto po to, żeby pomnażać swój kapitał, a nie znajdywać jakieś cudowne projekty, które uratują moje i Wasze życie, bo w tym momencie kryptowaluty są na tyle małe, że te wszystkie projekty, które teraz mamy, tak naprawdę mogą zniknąć. Tak jak oczywiście bańka internetowa przetrwało mało co projektów i powstały nowe, lepsze, które są bardziej dostosowane do użytkowników. Tak naprawdę 99% tych projektów, które są teraz i w które teraz inwestujemy, gdzieś się nimi jaramy, jakie są szybkie, mogą z dnia na dzień zniknąć i nie wytrzymać po prostu jakiegoś takiej mocnej cofki na cenie różnych kryptowalut i odpłynięcia tego kapitału z tych kryptowalut. Także ja bym się tu nie napalał. Póki jest żelazo gorące, no to trzeba je kuć. Z takiego wniosku wychodzę po prostu i staram się Wam też taką wiedzę przekazywać na tym kanale. Dlatego trzeba wspomnieć o kryptowalucie, o projekcie Ruze, nie wiem jak to się czyta. Co to jest? Tak, AMPL 3.0. Jest to kryptowaluta, którą już możecie kupić na Uniswapie. Natomiast jaka to jest różnica pomiędzy AMPL-em? Ano taka, że rebase jest co godzinę. Tak, dobrze słyszycie, co godzinę dostajecie nowe tokeny w tym projekcie. Cena już rosła sobie ładnie o kilkaset procent, później był dump, teraz znowu rośnie. Natomiast z tego co wiem, z tego co czytałem, jeszcze ten rebase nie jest odpalony, ale już ten token można sobie tutaj kupić. Według mnie ten projekt nie ma sensu, jest to kolejne zebranie kasy i później spuszczenie tego gdzieś po markecie. Ja osobiście w to na pewno nie wchodzę. Wiem, że część osób chce wejść tutaj spekulacyjnie, ale zarówno ten projekt, jak jednak ten rebase, o którym mówiłem wczoraj, o widzicie, <laughs> ładnie, no, nie widziałem tego, przygotowałem sobie tą stronę, ale nie patrzyłem na to. Ktoś wczoraj powiedział, że znalazł zdjęcia dwóch tych osób, bo tu było czterech pracowników, jedna babeczka, jeszcze jeden gościu, że znalazł je gdzieś na jakichś tam Pinterestach, że to są po prostu zdjęcia ściągnięte z internetu jakichś osób, no i chyba tak było po prostu, bo dwie osoby z tego teamu znikły. Także uważajcie i na jeden, i na drugi projekt, obydwa dla mnie to są skamy. Oczywiście na skamach, tak jak wiecie, też idzie zarobić, ale tutaj bym mega, mega uważał. Dobra, przechodzimy do jeszcze jednej sprawy, bo dużo osób się mnie pyta, o co tutaj chodzi. Kamil, dostałem jakiś heks na portfel. Każdy z posiadaczy AMPL-a, tak to wywnioskowaliśmy, bo sprawdziliśmy sobie portfele i ilość tych transakcji na 101 hex i równało to się posiadaczom AMPL-a. Dlaczego? Nie mam pojęcia dlaczego, ale każdy z nas, który ma AMPL-a, miał wczoraj chyba AMPL-a, dostał 101 heksów na swój portfel.
I co teraz? Czy ktoś nas chce oszukać? Czy ktoś nas chce zhakować? Wiecie, ktoś nam przysłał kryptowaluty, mamy je na portfelu, no i tyle. Jak chcecie ich się pozbyć z portfela, to wysyłacie je komuś i narka, tak? Natomiast samo to, że posiadacie te tokeny na swoim portfelu, nic wam się przez nie nie stanie. No ja też mogę wziąć sobie jakiś losowy adres publiczny z internetu i wysłać tam komuś jakieś heksy, jakieś ethereum, jakieś inne kryptowaluty i nic się tej osobie nie stanie. To, że ktoś wam wysłał jakieś tokeny, po prostu je macie, jak chcecie, możecie je wydać, jak nie, no to zostawcie je, niech sobie leżą do końca życia i jeszcze jeden dzień dłużej, jak tam blockchain będzie działał. Nic tak naprawdę z wami się tutaj nie stanie, z waszym portfelem też nie, więc nie ma co w tym temacie panikować. Dlaczego ktoś to wysłał? Nie mam pojęcia. Szczerze mówiąc, próbowałem dzisiaj na Twitterze trochę poszperać, trochę poczytać w internecie gdzieś, ale nie umiałem znaleźć żadnego konkretnego wątku, który by odpowiadał na to pytanie, skąd te heksy, kto to wysłał. Też ludzie się pytali, dlaczego mają te heksy, ale nie widziałem tam żadnej konkretnej odpowiedzi, szczerze mówiąc. Dobra, przechodzimy sobie jeszcze do tego presale'a kryptowaluty LID. Wczoraj o 20 zakończyła się faza presale tej kryptowaluty, no i można było odebrać te tokeny LID, które już są notowane na Uniswapie i na tym Uniswapie je można sprzedać. Aczkolwiek zamysł był taki, że możecie tylko zatwierdzać 2% kupionych przez Was tokenów na godzinę. To oznacza, że jeżeli chcecie zatwierdzić wszystkie tokeny naraz, no to musicie poczekać 50 godzin, żeby nacisnąć sobie przycisk Claim. Wyskakuje Wam okienko z MetaMaska i jednorazowo płacicie opłatę transakcyjną i te kryptowaluty zostaną przelane na Wasz portfel na MetaMasku. Aczkolwiek był taki błąd niestety wczoraj, że kilka osób, czy kilkanaście, kilkadziesiąt nawet, mogło te kryptowaluty wszystkie naraz wyciągnąć na ileś tam minut przed końcem tego timera wskazującego godzinę 20. No i niestety dużo osób się zorientowało, że taki błąd występuje. Kliknęło claim, wszystkie te kryptowaluty, które oni kupili, przelali na swój portfel MetaMask, następnie na Uniswapa i zdumpowali na maksa cenę. Po to właśnie oni zrobili takie coś, żeby wypłacać tylko 2% tokenów na godzinę, żeby takiego zrzutu ceny nie było. Niestety deweloper popełnił błąd, napisał to, oni bardzo fajnie, akurat to mi się podoba, że bardzo żywo, bardzo szybko odpisywali na wszystkie pytania na ich Discordzie. Jeżeli były jakiekolwiek problemy, to odpisywali na to wszystko. W tym momencie co najlepiej zrobić? Najlepiej poczekać, tak jak powiedziałem, 50 godzin od godziny wczoraj 20, czyli do 22 dnia jutrzejszego chyba. W tym momencie naciskacie claim, raz płacicie opłatę transakcyjną w Ethereum, no i te kryptowaluty będziecie mieli na swoim portfelu. Jeżeli chodzi o adres smart contractu, bo tam też było takie nieścisłości, bo tu był podany adres do presale smart contractu, ale to nie jest smart contract samej tej kryptowaluty, to jeszcze raz podam ją w opisie tego filmu.
Jeżeli macie taki problem, że występuje u Was, klikacie claim i nagle macie zapłacić 1 Ethereum fee transakcyjnego, to odświeżcie sobie stronę, wyczyście pliki cookies, włączcie jeszcze raz MetaMaska, bo to jest po prostu błąd, który gdzieś tam występował, ale też jest już naprawiony. Błąd jeszcze był taki, że jeżeli ktoś nie był zwhitelistowany, czyli nie napisał do nich na Discordzie, to też nie mógł zrobić claim na kryptowalutach i z tego co wiem, to też już zostało poprawione. Starałem się być w kontakcie bardzo szybko wczoraj z administratorem, żeby te Wam wszystkie, że tak powiem, nieścisłości wyjaśnić. Mam nadzieję, że u wszystkich już to będzie działało teraz i śmigało. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do tej kryptowaluty, wejdźcie sobie na Discorda od kryptowaluty LID i tam zadajcie pytania. Jeżeli nie możecie przycisnąć przycisku claim albo macie jeszcze jakieś inne wątpliwości, pytania, coś tam, coś tam, podam Discord tej kryptowaluty i tam piszcie. Ja nie jestem programistą w tym projekcie. To, że ja po prostu Wam opowiedziałem o tym projekcie i starałem się być takim łącznikiem między administratorem tego projektu a wami, no to jest tylko, że tak powiem, ja poszedłem wam na rękę, bo mi wszystko działało i ja nie miałem żadnych problemów, żeby tutaj gdzieś zrobić, przycisnąć claim albo coś takiego, tak? <clears throat> Więc jeżeli macie jakieś konkretne, szczegółowe pytania, problemy, na ich Discorda zapraszam i tam się cały temat niech rozwija, że tak powiem. No oczywiście, jak macie jeszcze jakieś pytania, to użyjcie lupki na Discordzie i to się tyczy wszystkich pytań, bo powtarza się 15 razy dziennie pytanie, a jak obliczyć rebase, a co z tymi leadami, a jak ja to mogę odebrać. Poza tym macie teraz na różnych kanałach poprzypinane wiadomości, najważniejsze, i poszukajcie <clears throat> najpierw w przypiętych wiadomościach, czy nie ma tam odpowiedzi na wasze pytanie. Jest też na kanale TipBot przypięta wiadomość z tym, jak możecie komuś dać napiwek w postaci różnych kryptowalut na Discordzie. Uważacie, że ktoś robi dobrą robotę, czy ktoś Wam pomógł, no to oczywiście możecie zdeponować sobie jakąś kryptowalutę i wysłać tą kryptowalutę tej osobie za pomocą Discorda, za pomocą TipBota. Macie na Discordzie kanał TipBot i tam macie w przypiętej wiadomości instrukcję obsługi, którą ja napisałem i jak z tego TipBota korzystać. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, nieścisłości co do tego, napiszcie do mnie na priv, postaram się Wam odpowiedzieć. Dobra, przejdziemy teraz do konkursu, ale po konkursie jeszcze chcę powiedzieć parę słów, które, że tak powiem, może nie leżą mi na sercu, ale żeby nam wszystkim było łatwiej, to o tym powiem jeszcze na końcu, po rozlosowaniu nagród. Przechodzimy sobie najpierw do rozlosowania nagrody za konkurs tutaj w wzięciu udziału w tym presale'u Lida. Odświeżmy sobie tą stronę, żeby nie było. Tak, wpisujemy link do filmu, pod którym mieliście zostawiać komentarz. Filtrujemy sobie po haśle LID, bo takie Was hasło prosiłem, LID albo lid presale, on załapie wszystkie z tym lidem. No i zobaczymy, ile tych komentarzy mamy z tą nazwą 49. No i co w tym momencie robię? Rozlosowuję jedną osobę, która wygra 0,2 Ethereum. Tak naprawdę chcę rozlosować dwie osoby, bo jeżeli pierwsza osoba nie zgłosi się do mnie, powiedzmy w ciągu, nie wiem, 48 godzin, czy tam 72, no zobaczymy jeszcze, to ta druga osoba, która tutaj zostanie wylosowana, otrzyma tą nagrodę ode mnie. Jeżeli ktoś z Was wygra nagrodę, to oczywiście zapraszam, żeby napisać do mnie adres swojego adresu Ethereum na Discorda chociażby, albo na maila, obojętnie jak, maila też macie w opisie filmu, no i skontaktujemy się ze sobą i wyślę Wam po prostu nagrodę. Także 3, 2, 1. Kto to wygra? Kto to wygra? Winner Łukasz. Łukasz po prostu napisał LID. Także Łukasz, jeżeli oglądasz ten film, mam nadzieję, że oglądasz, no to już Cię zapisuję. Ja już tu sobie otworzę notatnik jakiś po prostu i napiszę, że to jest konkurs LID. Pierwsza osoba to jest Łukasz. Jego komentarz to po prostu LID. Dobra, więc w ramach jeszcze, jakbyś Łukasz się nie zgłosił, rozlosowuję jeszcze jedną osobę, czyli pick another winner. Znowu klikamy start i zobaczymy, kto będzie tą drugą osobą. A druga osoba to jest Adix. Adix i Adix też po prostu napisał LID. Dobra, teraz drugi konkurs. Drugi konkurs był tutaj i tutaj były do wygrania tokeny AMPL oraz moje dwie książki, bo powiedziałem, że nie jedna, ale dwie książki, no bo tych komentarzy tutaj <laughs> uzbieraliście całe mnóstwo. Dobra, także tutaj sobie wklejamy link tego filmu i tam po prostu, <clears throat> tutaj nie podaję żadnych haseł, bo tam nie mówiłem o niczym konkretnym, mówiłem po prostu, żebyście napisali, że chcecie wziąć udział w tym konkursie, więc jeżeli będzie jakiś komentarz z tym związany, no to również tutaj wezmę go pod uwagę. I zacznijmy sobie może od nagrody głównej, że tak powiem, czyli od tokenów AMPL. I też wylosuję tutaj dwie osoby. Pierwsza osoba, która wygra, no to po prostu, no to jeżeli się nie zgłosi do mnie, znaczy jeżeli się zgłosi do mnie, to wygra te tokeny. Druga osoba, jeżeli tamta pierwsza się nie zgłosi, będzie brała udział w tym konkursie. Dobra. Także klikamy start. No i pierwsza osoba <clears throat> Pontix. Dobra, także gratulacje Pontix. Biorę udział. Dzięki za super film. Ja również dziękuję za wzięcie udziału w tym konkursie. I teraz druga osoba do tokenów AMPL. Seba. Dobrze, tak jak się Pontix nie zgłosi, to Seba będzie brał udział, to Seba wygrał AMPL. Biorę udział w konkursie. Dobra, i teraz książka. Książka pierwsza i tutaj ta sama zasada. Pierwsza osoba wygrywa, druga osoba jest rezerwowa. Start. Dominik Łabuziński wygrał książkę. Super. Dominik Łabuziński. Biorę udział, ok. I teraz osoba rezerwowa do pierwszej książki to będzie Mariusz Zugaj. Zdrówka dla zasięgu i konkursu. Ok, no to Mariusz, jesteś tutaj osobą rezerwową. Jakby coś. Mariusz Zugaj. I teraz rozlosowujemy sobie drugą książkę. Wybierz kolejnego zwycięzcę. Twój dobry sąsiad. <laughs> To ten chyba, co tam skrobie cały czas sobie za ścianą. Dobrze, także mój dobry sąsiad, twój dobry sąsiad wygrywa książkę. No i wybierzemy jeszcze osobę rezerwową do tej drugiej książki, jakby co. A drugą osobą będzie... O, no to tutaj znamy akurat z Discorda Koibaja. Także też jesteś tutaj rezerwowym. Jak się mój sąsiad nie zgłosi po książkę, to oczywiście ty ją wygrasz. I teraz jak macie się do mnie odezwać? Albo na maila encyklopediakryptowalut@gmail.com, albo na Discordzie wiadomości prywatnej. I musicie oczywiście mnie potwierdzić te wszystkie rzeczy, o których prosiłem Was w filmie. I jeżeli akurat wygraliście książkę, to musicie mi później podać oczywiście adres do wysyłki, imię, nazwisko, adres do wysyłki, numer telefonu najlepiej, chociaż ten numer telefonu tam nie jest wymagany, także powiedzmy bez tego. A jeżeli chodzi o kryptowalutę, to Pontix musisz mi wysłać adres publiczny swojego Ethereum i tam na ten adres wyślę Ci 20 AMPL. Dobra, także jeżeli chodzi o konkurs, to mamy już załatwione. Ja sobie to zapisałem wszystko. Także macie powiedzmy 72 godziny, czyli gdzieś tam do piątku, do popołudniowych godzin musicie się ze mną skontaktować, a jak nie, no to wygrywają po prostu te osoby rezerwowe. Jak tamte osoby rezerwowe się nie zgłoszą, mam nadzieję, że już nie będzie jakichś problemów, to wylosujemy sobie kolejne osoby. I na koniec jeszcze chcę powiedzieć parę słów ode mnie, bo kanał się ostatnio bardzo mocno rozrasta, dzięki wszystkim, którzy po prostu tutaj przyszli, którzy zaczęli te filmy oglądać, ale przez to oczywiście wiążą się też pewne problemy. Problemy oczywiście, no to idzie w związku z tym rozrostem kanału, że dostaję od Was mnóstwo, mnóstwo wiadomości prywatnych na Discordzie i na maila. I bardzo duża część tych wiadomości polega na tym, a jak dodać AMPL-a do MetaMaska, a jak zrobić coś tam, coś tam. I chciałbym to wszystko po prostu jednym memem tutaj, który Wam wlatuje akurat na ekran, rozwiązać. Takie oczywiście proste pytanie. Złapcie tą myszkę, złapcie myszkę, naprawdę skorzystajcie z Google'a. Nie chcę Wam tu robić tutoriale z Google'a, ale tutoriali, jeżeli chodzi na przykład jak dodać kryptowalutę jakąś do MetaMaska albo jak korzystać z Uniswapa, jest naprawdę bardzo dużo na YouTubie. Ja już robiłem o tym filmy, ale oprócz mnie tych filmów na YouTube jest mnóstwo. Poza tym macie lupkę u góry, tak jak powiedziałem na Discordzie. Poszukajcie tam, czy ktoś nie zadawał podobnego pytania. Poszukajcie po słowach kluczowych, czy ktoś już o tym nie mówił. Bo niestety ja zaczynam powoli mieć bardzo mało czasu na odpisywanie wszystkim na takie wiadomości.
Zacząłem odpowiadać ostatnio w dość taki równoważnikowy, że tak powiem, sposób, czyli zobacz wiadomość albo wyszukaj sobie, bo naprawdę nie mam czasu, żeby każdemu odpisywać na te wszystkie wiadomości, a jak mam wam wszystko, na wszystkie pytania odpowiadać po 10 razy takie same, no to nie będzie filmów, albo te filmy będą rzadsze, albo będą mniej objętościowe, mniej tych informacji wam tutaj przekażę, no bo po prostu muszę te informacje zdobywać, muszę czytać, muszę siedzieć w tym internecie, żeby to dla was przygotowywać. Także to jedna sprawa. Druga sprawa jeszcze podobna do tej pierwszej, czyli długość filmów już mówiłem. Druga sprawa, co chcecie oglądać na tym kanale. Czy taka forma, jaka teraz jest, jest ok, czy wolelibyście, nie wiem, na przykład, żebym tylko mówił o projekcie Rebase, tylko mówił o projekcie Ruze, czyli robił jeden film per tak naprawdę jeden temat. Wydaje mi się, że jest to bez sensu, wydaje mi się, że takie skondensowanie różnych wiadomości jest ok, ale oczywiście wszystko to od Was zależy, także jestem otwarty na wszystkie Wasze sugestie. Dobra, także w tym materiale to już by było na tyle. Dzięki bardzo za wszystkie łapki w górę i widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!